Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, e, no nie dzisiaj, przedwczoraj trafił do nas, czy wczoraj? Wczoraj. Wczoraj na lawecie do nas trafił Opel Vivaro. Auto z wypożyczalni samochodów, z firmy zaprzyjaźnionej, którą, której auta obsługujemy pod względem mobilności. Auto trafiło na lawecie. Ludzie, którzy wynajmowali ten samochód, powiedzieli, że auto słabo i nagle auto zgasło, tak? Jedyne, co mogliśmy się dowiedzieć tam od właściciela, bo właściciel dowiedział się od wynajmujących, że na pewno było tankowane AdBlue i gdzieś było tankowane paliwo na stacji też nie jakiejś takiej znanej, tylko gdzieś na jakiejś bocznej, tak? Bo tak coś mówił, że gdzieś tam jest, w... tam gdzie to się auto poruszało, taka stacja mniej znana. E, błędów jako takich e, świadczących o braku możliwości odpalenia auta nie było. Podejrzewaliśmy, bo to może pokażemy e, wlew paliwa. Tu jest ogólnie ulane, widzicie wszystko tak jakby od AdBlue. I tak, tutaj mamy wlew do AdBlue, tutaj mamy wlew do e, paliwa, czyli tutaj do ropy. Podejrzewamy, to tylko są nasze podejrzenia, nic tutaj nie możemy potwierdzić w stu procentach, że ktoś sobie mógł pomylić i dala, dolać trochę AdBlue do e, paliwa lub nalał bardzo kiepskiej jakości e, paliwa. To na chwilę obecną są ogólnie rzecz biorąc tylko nasze domysły, bo mm, wymieniliśmy filtr, spuściliśmy, pokażę, miał jeszcze pokażemy może paliwo tutaj. E, spuściliśmy paliwo, które było w zbiorniku. I teraz popatrzcie się, tak żeby nie zamieszać tego, do góry Michał dasz ten, bo od dołu to będzie najlepiej widać. O, jak dasz tak, patrzcie, tu jest paliwo. I popatrzcie, co tu jest na dnie, nie wiem, czy widać. O, teraz to dobrze widać. Jakbyś tak przytrzymał, to ja pokażę, gdzie jest ta linia oddzielenia się. Popatrzcie, tutaj jest ta linia oddzielenia się yy, paliwa od jakiejś innej substancji. Jak Michał jeszcze porusza góra dół trochę, o, widzicie jak się to? Delikatnie, powoli. O. Tutaj cały czas nam się zbiera jakiś syf. W drugiej bańce też pokażemy. W drugiej bańce, o, od dołu może będzie lepiej, no i teraz prze, przelej tak z jednej strony na drugą, nie w tą, o, w tą, w tą, w tą, w tą i popatrzcie, co tutaj leci. Widzicie? To wszystko spuściliśmy tutaj z układu paliwowego i prawdopodobnie albo, e,
Słabej jakości paliwo albo wymieszało.
albo AdBlue, albo wymieszało, tak? E, I co teraz robimy? Teraz dajemy wtryskiwacze do sprawdzenia.
E, auto na zewnętrznym paliwie odpala. Także tutaj jest ewidentnie problem z układem paliwowym. Dajemy wtryskiwacze do sprawdzenia, demontujemy pompę, dajemy do sprawdzenia. Jeżeli człowiek, który mm, będzie to sprawdzał, powie faktycznie, że wina jest w paliwie, to tak czy inaczej, widząc co tutaj zleciało z, z tego układu paliwowego, będziemy musieli zdemontować bak i wyczyścić cały układ paliwowy, zanim zamontujemy e, zregenerowane czy tam nowe elementy. Zobaczymy, jak już właściciel zdecyduje. Po to demontujemy, żeby nie zamawiać na darmo wtryskiwaczy, pompy, tylko żebyśmy e, byli pewni, że one są uszkodzone. Także jeżeli okaże się, że tutaj był błąd w tankowaniu, czyli ktoś zalał AdBlue i uszkodził cały układ paliwowy, no to policzę sobie cztery wtryskiwacze, pompa i czyszczenie całego układu, tak? No i oczywiście e, nasza przestój samochodu, tak, bo auto będzie stało, nie jeździło, e, a teraz jeszcze szczyt sezonu, bo wakacje zaczęły się, także auta teraz e, nie gasną, można powiedzieć, tylko jeżdżą.
Przestój samochodu, tak?
E, my demontujemy pompę, demontujemy wtryskiwacze, oddajemy do sprawdzenia e, i na pewno w kolejnym odcinku e, powiemy Wam, co wyszło, czy faktycznie wina paliwa, czy może nasza diagnoza, nasze założenia były błędne, coś innego będzie uszkodzone. E, To wszystko Wam powiemy w kolejnym odcinku. Także dzisiaj to już wszystko. E, Michał tutaj będzie demontował e, i dzisiaj kierowca weźmie, zawiezie do sprawdzenia wtryskiwacze i pompę. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.